Witam serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkie wodniki, bo to dla Was horoskop na grudzień. Zobaczymy, co tam się wydarzy w miłości, w zdrowiu, w pracy, w finansach, w najważniejszych sprawach, jak to się mówi, życiowych. Oczywiście jest to horoskop wróżba, bo karty tarota, tak? Do tego jest karta wizji. Zobaczymy to na końcu, co tutaj się wylosuje. No i cóż, kochani, przypominam Wam, że możecie zadawać pytania po 10 zł na filmik publiczny, który jest na YouTubie. Ja Wam później wysyłam link. Swoje własne, konkretne, nie takie ogólne, tylko konkretne pytanie, tak? I tutaj ja Wam potem odpowiadam w takim filmiku i wysyłam Wam właśnie link. A Wy mi wysyłacie pytanie, imię, datę urodzenia. Jak pytacie o kogoś, również imię, datę urodzenia oraz potwierdzenie przelewu. Konto jest pod każdym moim filmikiem w opisie na dole albo jest na mojej stronie www.astylla.pl. Co ja Wam chciałam powiedzieć? No, pamiętajcie, że możecie pisać pytania globalne i duchowe, to są darmowe pytania. I oglądajcie oczywiście moje filmy, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Czym więcej, tym lepiej, bo wiadomo, że to pozycjonuje jakby filmik. No, są przepowiednie dla Polski, są przepowiednie dla świata, różne pytania globalne, które teraz o świecie, które polityczne oczywiście, które teraz się dzieją, co tam się dzieje w naszym kraju, jakie to rozwiązania, co z pandemią i tak dalej. Co jeszcze? Pytania duchowe, no to już to jest rozleglejszy temat, no ale tam też o sprawy duchowe się pytamy, o duszę, o śmierć, o wszystko, co tylko chcecie. Poza tym wróżę, wiadomo, że przez telefon możecie się umawiać, czy przez jakieś aplikacje, które macie w telefonach, czy na internecie. Ja właściwie chyba wszystko mam, i WhatsAppa, i Vipera, i Messengera, i Skype'a, no co tam jest. Co jeszcze?
Robię horoskopy na 2022 rok. Jak chcecie, to możecie zamawiać. Również takie właśnie ogólne dla Was, czyli o pracy, finansach, jak to, tamto, siam, to pójdzie, jak to się mówi. No i 3 pytania gratis, konkretne do tego horoskopu. No w tej chwili jest taka promocja, także jak ktoś chce, może zamawiać. Też jest, też mogę zrobić Wam z kart Lenormand na rok czasu właśnie taką wielką tablicę, to się nazywa, bo to się robi ze wszystkich kart. Karty Lenormand są takie, to nie jest tarot, to są karty takie bardziej przyziemne, ale no też dużo ciekawych rzeczy można się dowiedzieć z nich. Poza tym, co jeszcze? Robię rytuały, to wiadomo, rytuały bez szkody dla nikogo. Teraz 19 listopada rytuał świec, na przyciąganie, to już musicie sami intencje sobie wymyślić, czy finansów, czy miłości, czy zdrowia, czy odcięcia się od złych ludzi, sytuacji, czarnej magii. Na kogoś konkretnie nie robimy rytuałów, tak, bo to są spętania i po prostu nie można takich rzeczy robić. Ale inne rzeczy, czemu nie? Proszę bardzo. Poza tym oczyszczenie energetyczne i wzmocnienie energetyczne to jest jedno jakby, bo jak oczyszczam, to i wzmacniam Was. Sprawdzam w takim filmiku prywatnym, bo robię to zaocznie, ale nagrywam wszystko. Sprawdzam Wasze siły życiowe, siły witalne, czakry, aurę, no, sprawy rodzinne i wszystko to oczyszczam z klątw, uroków, złorzeczeń, blokad, podczepów i innych tam jeszcze dziwnych spraw. No dobrze, słuchajcie, dla wodnika zaczynamy. Jaka jest energia na miesiąc grudzień? No, wodnik, tu widać dużo emocji i uczuć. Ja myślę, że to będzie bardzo emocjonujący miesiąc. Będziecie po prostu zostawiać za sobą pewnego rodzaju emocje, uczucia i będziecie pragnąć czegoś nowego, więc energia jest właśnie bardziej u Was miłosna, tak? Albo przyjacielska. Coś jest takiego, no, same kielichy, czyli wiadomo, o co chodzi. <laughs> Bardzo dobra energia, energia uczuć. A co właśnie będzie najważniejsze dla wodnika w grudniu? Jeszcze to zobaczymy. Co będzie najważniejsze dla wodnika właśnie w grudniu?
No, na pewno właśnie, żeby być szczęśliwym, ta rodzina, ten związek, tak, no dziesiątka monet, to wiadomo, żeby się wszystko poukładało. Będzie dla Was też ważne, żeby wyjść z jakichś problemów, może i finansowych, tak, bo troszkę tutaj się monety pokazują. No i też, żeby na przykład będziecie się zastanawiać może nad swoją firmą. To taka główna jakby rzecz będzie, nad którą będziecie myśleć, zastanawiać się i może będziecie chcieli coś w tym kierunku zrobić. Albo rozwijać swoją pasję lub talent, tak, bo karta maga to wiadomo, to też są talenty nasze, które mamy gdzieś tam ukryte. Nieraz się wstydzimy pokazać komuś albo powiedzieć nawet, że mamy taki talent. No więc tutaj wodnik niech się rozwija. Praca. Co w pracy? Zobaczmy u wodników. No w pracy ciężko. W pracy ciężko. Tutaj widać, że ktoś będzie może Was chciał oszukać, a może to Wy będziecie musieli jakoś zachować się sprytnie. No jest jakaś przeszłość wraca, jakieś problemy z przeszłości w pracy, a może ktoś, kogo żeście nie lubili, wróci do Waszej firmy. Jak ktoś ma firmę, no to problemy urzędowe mogą być, jakieś kontrole, jakieś dziwne sprawy. Musicie więcej też reklamować się właśnie w grudniu, żeby wasza firma gdzieś tam nie stanęła, bo też widać, że może być ciężko właśnie wyjść z pewnych problemów, no ale no nie jest najlepiej, nie jest najlepiej. Dziesiątka mieczy, siódemka mieczy, no i ten tu wicher północy, ktoś, kto robi zamieszanie, ktoś, kto psuje Wam o Was opinię na przykład, tak? Tutaj no niezbyt dobre relacje w pracy, to na pewno. A zobaczmy finanse. No właśnie, finanse też nie najlepiej wyglądają. Powiem Wam szczerze, no będziecie musieli zapłacić jakieś, wiadomo, rachunki. Może tutaj też możecie wplątać się w jakiś problem finansowy. Uważajcie na to, bo ktoś Was omami i oczaruje sytuacją. Możecie podpisać niezbyt dobry kontrakt, tak? Możecie źle zainwestować też pieniądze. To nie jest dobry dla Was miesiąc na inwestycje.
finansowe. Także kochani, uważajcie na to. No myślę, że aż tak źle to nie będzie, tak żeby się martwić, że będzie bida z nędzą. Ale mimo wszystko gdzieś te pieniądze, one będą Wam przeciekać przez palce. Będą, będą. No właśnie. No bo święta, no wiadomo, prezenty, wyjazdy i inne sprawy bardzo ciekawe dla nas. <laughs> I teraz będą sprawy urzędowo-sądowe, no i nauka, egzaminy, może sprawdzimy co tutaj. No zobaczymy, czy wodnik będzie miał jakieś problemy, czy raczej nie, raczej sprawy urzędowe, takie rzeczy to uda się załatwić. No może nie wszystkie, bo może w przyszłym roku coś tam widać, że będziecie jeszcze załatwiać, ale inne sprawy, które no nie wiem, jakieś sprawy sądowe, bardzo dobrze to wygląda, nauka również, jesteście otwarci na naukę, szczególnie taki rozwój może duchowy bardziej, może właśnie poznanie siebie samego, emocje, coś takiego, nauka taka bardziej, można powiedzieć, filozoficzno-ezoteryczna, także bardzo też dobrze Wam pójdą egzaminy, jeśli będziecie mieli jakieś egzaminki, takie rzeczy, to tak, to tutaj ok. Miłość i relacje z ludźmi, no oczywiście to jest tak bardziej jak emocje i relacje z ludźmi niż miłość. Ja zrobię jeszcze horoskop miłości. Horoskop miłości na 2022 już jest, także jak ktoś ma ochotę, to może oglądać. Miłość i emocje, no tutaj widać, będzie gorąco. No jak na początku wychodziło właśnie dla Was te emocje, rodzina, szczęście, wszystko będziecie chcieli ogarnąć, tak? Może nawet i nowa miłość, ale z drugiej strony <clears throat> uważajcie, bo dziesiątka mieczy może być jakaś awantura, może być jakiś problem, tak? Po prostu emocjonalny, ale no myślę, że to na krótką chwilę, żeby nie było, że może trudny wybór też, bo też nieraz jest, no nie wiem, kochamy dwie osoby na przykład i trzeba którąś wybrać. Kogoś się pozbyć z życia. <clears throat> No ale tutaj wodnik widać, że emocjonalny, strasznie emocjonalny, tak nawet przewrażliwiony, można powiedzieć, na swoim punkcie. Ale miłość może być wszystko, jak to się mówi, w tym grudniu związanego właśnie z relacjami, z miłostkami, z takimi sprawami. Dom i rodzina. Dom i rodzina.
Jakieś zmiany, remonty, coś Wam się może niestety popsuć również, bo ta karta wieży tutaj się pokazuje. Na to uważajcie. Też jakiś mężczyzna może Was zawieść z rodziny, ktoś, może to ojciec, ktoś starszy trochę od Was, może dziadek, może ojciec, może tu chodzi o jakąś chorobę też takiego no, starszego człowieka w rodzinie. No ogólnie nie jest źle, nie jest źle, ale widać tutaj, że po prostu jakieś takie problemy, kłopociki przy rodzinie. Nie musi być blisko, może być nawet troszkę od dalszej rodziny. No w każdym bądź razie Wy w miarę będziecie chcieli pomóc, tak? No właśnie, problemy mężczyzny może z domem, własnym domem, no właśnie, nieraz tak jest, że nasi rodzice gdzieś tam mieszkają daleko od nas albo w starych domach. No wiecie, u nas nie wiadomo, co będzie się działo, może jakieś wichury, śnieżyce, już mówią, że będzie straszna zima, no wątpię, ale niech mówią. Dobrze, zdrowie i energetyka dla wodnika. Jak ładnie się złożyło. Mam taką klientkę spod znaku wodnika, panią Izę, i niestety pani Izo, zapomniała pani mi zapłacić <laughs> pieniądze, więc może, żeby pani nie miała długu w przyszłym roku, proszę oddać, bo słuchajcie, jak nie oddacie swoich długów w tym roku, no to na drugi rok cały będzie zadłużony. Także jeśli macie jakieś długi, to musicie oddać. Tutaj jest bardzo dobra energia, oprócz energii właśnie w układzie pokarmowym. No widać, że na splot słoneczny jakiś atak może być. Też problemy z układem nerkowo-moczowym, z całym układem pokarmowym. Stany zapalne też się pokazują i hormonalne, ale nie jest może tak źle, jakby miało się wydawać. <laughs> Mówię to, bo wiecie, ta pani ogląda moje horoskopy, bo ja wiem o tym. No i patrzcie, nawet się nie odezwała. Zapomniała dziewczyna po prostu, zapomniała, zapominalska. Karma niestety wraca, wiecie, to nie jest tak hop siup. Ostrzeżenia. Ostrzeżenia. Ostrzeżenia, no właśnie, tutaj uważać na jakąś plotkarę, na kogoś, kto może za dużo o was powiedzieć, to tak jak ja teraz. <laughs> No widać po prostu, że jest problem z jakąś kobietą. Kobieta jest dosyć ostra. Może to być teściowa, może to być jakaś też kobieta, która wymaga czegoś od Was. No tutaj może być kłótnia między kobietami bardziej. Jeśli to pan wodnik ogląda, to nie wiem, no wasza żona może z waszą mamą się na przykład pokłócić. Twoja żona, Boże, jak ja mówię. Okej. Rady, słuchajcie, dla wodnika, rada. Dziesiątka kielichów, czwórka buław. No i tutaj przede wszystkim bezpieczeństwo jest teraz dla Was ważne. I bezpieczeństwo w domu i w rodzinie i po prostu też ułożenie sobie, zrobienie tych świąt, myślę. No chyba Wy będziecie robić te święta, bo widać, że no jest to zadowolenie, rada, myślcie o innych, także bardzo fajnie. A zobaczymy może jak Wam te święta zlecą, tak? Po prostu ja może coś zrobię jeszcze tak przed świętami, wiadomo. Ale zobaczmy po prostu, jak w grudniu wodnikowi miną święta. No i znowu ta piątka mieczy. Bardzo dobrze, niby dobrze, ale też jest troszkę kłótni, też jest trochę zepsutych relacji, szczególnie z jakimś mężczyzną. Może to być kłótnia o pieniądze, może być to kłótnia o, nie wiem, nieudany prezent, no coś tutaj jest. Ale będziecie starać się spędzić tradycyjnie te święta, bo jest arcykapłan. Dobrze, zobaczymy kartę wizji dla wodników. I proszę bardzo, diabełek, oj diabełek z tego wodnika. <laughs> Cóż, co ta wizja dla Was oznacza? No widzimy kobietę, która została złapana, jakby nawet jest tu żmija czy wąż, coś oplata tą kobietę. Ogólnie <clears throat> straszny trochę ten obrazek, a z drugiej strony ten diabełek nie ma strasznej twarzy. Ale co to znaczy dla Was? Pokusa, opieranie się, siła woli. Czekają Cię pokusy, pobłażanie sobie, opieraj się temu siłą swojej właśnie woli. Właśnie, jakieś pożądanie. Także uważajcie, uważajcie.
Dobrze. Wszystkiego dobrego dla wszystkich wodników. Oczywiście, żeby Wam się udały święta, żeby było fajnie, żeby była choineczka, bezpieczeństwo, zdrówko, radość. I oczywiście całego grudnia życzę Wam udanego, wspaniałego, zdrowego przede wszystkim. Niech magia będzie z Wami, ta świąteczna, bezpieczeństwo, miłość i co jeszcze tam sobie zechcecie. Do usłyszenia. Pa, pa!